To historia o dziecku, które mogło żyć. Miało problemy zdrowotne, ale sytuacja nie była beznadziejna. Jednak otoczenie matki przez wiele miesięcy próbowało ją zmusić, aby zabiła synka. Podpowiadali aborcję na kartkę od psychiatry. Presja spowodowała u mamy silny stres, a następnie kolejne komplikacje. Ze względu na stres pojawiły się problemy z ciśnieniem krwi. Problemy dziecka pogłębiły się, a u matki wystąpił stan przedrzucawkowy. Malutki Staś nie przeżył.
Dowiedziałam się o ciąży po roz-, miesiąc po rozstaniu z moim ówczesnym partnerem, e, więc jakby już sama w sobie sytuacja była stresująca, że dzieje się to w takich okolicznościach, e, ale jak oswoiłam się z tą sytuacją, to mm, bardzo się ucieszyłam, że będę mamą. Zawsze tego bardzo chciałam, natomiast ta radość nie trwała długo, bo około półtora miesiąca później, podczas zwykłej wizyty u ginekologa, na której miałam poznać płeć dziecka, dowiedziałam się, że jego nerki są bardzo chore, praktycznie nie działają.
Historia pani Anety i jej synka pokazuje, jak zwolennicy aborcji potrafią doprowadzić do choroby i zgonu dziecka.
Według lekarza konsekwencją tej wady była zmniejszona ilość wód płodowych, czyli tłumacząc, że jakby wody płodowe są wytwarzane przez łożysko tylko w pierwszym trymestrze, a to już było na pograniczu drugiego trymestru, więc jakby gdzieś już zostałam przestraszona tym, że, że za chwilę tych wód nie będzie i już trzeba decydować i, i, i działać, bo, bo nie wiadomo, co, co, co będzie. Nawet jednego procenta szans nie dostałam. Usłyszałam, że dziecko na pewno, na pewno umrze po poro-, tuż po porodzie e, lub jeszcze w trakcie trwania ciąży. Muszę też zaznaczyć, że od razu zaproponowano mi aborcję, mimo tego, że w ogóle nie poruszyłam tego tematu. Lekarz podkreślał cały czas, że jest to tylko i wyłącznie moja decyzja, moje ciało, moja sprawa. No i cały czas miałam powtarzane, że ciąża miała stanowić ryzyko dla mojego zdrowia i życia,
Lekarz nie zauważył u pacjentki problemów psychicznych, ale sam je wmawiał.
ponieważ każda, według niego każda nieprawidłowość u płodu jest czynnikiem też negatywnie wpływającym na moją psychikę, także ja dowiedziałam się od lekarza, że moja psychika tego nie wytrzyma, pomimo tego, że mnie nie znał. Według niego, jeśli dziecko i tak nie ma szans żadnych na przeżycie, no to wywnioskowałam, że lepiej skrócić czas trwania ciąży w takiej sytuacji, że jak to często określają lekarze, wybieramy wtedy mniejsze zło. Głównym powodem w takiej sytuacji zagrożenia mojego zdrowia i życia miały być przesłanki psychiatryczne. Zostałam od razu poinstru-, poinstruowana, jak tego się dokonuje, tak żeby jakby nie było problemów prawnych.
Więc zostałam zakwalifikowana jako osoba, która miała sobie z całą sytuacją psychicznie nie poradzić. Mówiąc krótko, lekarz psychiatra polecony miał wpisać w dokumentacji, że jestem tak przerażona całą tą sytuacją i jakby diagnoza, sam fakt usłyszenia diagnozy spowodował u mnie takie zaburzenia psychiczne, że jestem w stanie nawet wtargnąć na swoje życie.
Polecony lekarz psychiatra. Natychmiastowa informacja, co wpisze jako diagnozę. Rutynowa procedura.
Poza propozycją aborcji w warunkach szpitalnych dostałam też szokującą dla mnie propozycję od lekarza, specjalisty, tego specjalisty, który na co dzień ratuje masę dzieci, robi skomplikowane operacje w łonie matki. Zaproponował mi, że oczywiście zaznaczając na początku, widząc mnie pierwszy raz na oczy, że żeby sprawa została między nami, ale ma jeszcze oprócz aborcji jeszcze jedną propozycję, zabicie dziecka w gabinecie podczas zwykłej wizyty, bo byłam nakłaniana też i zrobiłam to do wykonania amniopunkcji i biopsji kosmówki, żeby sprawdzić, czy, czy jest to wada genetyczna. Natomiast lekarz zaproponował wtedy, że może w taki sposób wykonać amniopunkcję, że wsadzając igłę w brzuch, trafi niechcący w serduszko i dziecko wtedy umrze, a on odpowiednio to opisze jako powikłanie zabiegu po prostu. To usłyszałem, a było mi to proponowane dwa razy. Byłam przerażona w początkowej fazie tymi wszystkimi sugestiami. Najgorsze były ciągle te naciski lekarzy i niektórych osób z mojego otoczenia na morderstwo dziecka. I to był dopiero czynnik wywołujący u mnie permanentny stres, poczucie bezsilności, braku wsparcia, zagubienia i samotności. Przez to, co mówili do mnie właśnie wtedy lekarze, w głowie sobie wyobrażałam, że siedzę na przysłowiowej bombie, że w każdej chwili mogę umrzeć lub zostać, nie wiem, niepełnosprawna i w każdej chwili może stać się coś strasznego z moją psychiką.
W najtrudniejszym momencie życia pani Anety pojawiają się życzliwe osoby, które przynoszą nadzieję i energię.
W pewnym momencie po prostu poczułam, jak wstępują we mnie nowe siły i pomimo totalnego braku wsparcia i odbierania różnymi argumentami nadziei, też przez ojca dziecka, spotkałam na mojej drodze bardzo dużo dobrych ludzi, którzy pomagali zupełnie bezinteresownie. Znalazłam opiekę we wspaniałej parafii z duchownym, który wspierał mnie dobrym słowem i modlitwą cały czas, przez cały okres ciąży. Był na bieżąco ze wszystkim, co się działo. Więc to, to, to było naprawdę dla mnie bardzo, bardzo dużo. Niezależnie od tego, co lekarze do mnie mówią, nie mogę zgodzić się na zabicie własnego dziecka.
Nawet jeśli wielu uznało, że jego życie nic nie znaczy, że jest kłopotem dla mnie, dla nich, dla społeczeństwa może. Poczułam w sercu, że życie to dar, że każde życie jest cudem i nawet jeśli wszystko nie układa się zgodnie z naszymi planami. W tym momencie trafiłam do wspaniałej pani doktor, u której miałam już wizyty co tydzień, na co też wcześniej nie zwracano uwagi.
Przyszła do mnie pacjentka praktycznie bardzo, bardzo złamana tym, co ją już zdążyło spotkać. Taka po prostu zaniepokojona tym w ogóle, co to będzie, ale też z takim przeświadczeniem, że ona chce być z tym dzieckiem, że ona chce urodzić to dziecko i ona jest przekonana, że może być jakiś cud z tego, natomiast bardzo też taka wystraszona tymi wcześniejszymi jednak diagnozami i, i tak naprawdę tak psychicznie zdołowana tym, co ją spotkało od tych wszystkich ludzi, którzy powinni jej okazywać wsparcie, a tego wsparcia po prostu nie było. I ona trafiła do mnie moment po tym, jak zaczęli się też pojawiać ludzie, którzy zaczęli mówić troszkę inaczej, tak, że to życie jest ważne, że ten synek zasługuje na to wszystko, na tą walkę. I też dawali jej takie wsparcie, takie trochę uspokojenie tego, tej całej sytuacji, tak rozedrganej przez, przez wszystkich lekarzy i przez wszystkich, którzy nie byli za życiem.
Wizyty były co tydzień, ponieważ za każdym razem miałam tą świadomość i moja pani doktor też, że może to być ostatni raz, kiedy widzę moje dziecko żywe na U S G.
Dalej. Ja już miałam takie pacjentki, które miały dzieci, które były z wadami i wiem, że to jest też bardzo ważne, żeby nie szacować sobie, jak my na tym wyjdziemy, ile my mamy procent, jak to się wszystko skończy, tylko żeby żyć każdym tygodniem, każdym dniem i żeby ta pacjentka miała po prostu szansę na przeżycie tego w spokoju. I w takim jakby takim zaufaniu, że, że też się nią zajmują, że jest pod opieką medyczną, że jej dziecko, które jest drugim pacjentem, którego ja zawsze mam na uwadze i jest równoznaczne z tą moją pacjentką, czyli jak ja ich dostaję w pakiecie, to powiedzmy jest tylko tyle, że okrywa brzuszek, tak? Ale ja mam jednego małego pacjenta i drugiego większego i oboje się tak samo muszę troszczyć. I to jest zadanie lekarza. W razie ja wiedziałam, że muszę tutaj po prostu tak ją wziąć pod opiekę i wziąć ją pod opiekę taką, żeby była u mnie często. Żebyśmy sobie mogły razem tego maluszka oglądać, żebyśmy mogły też się nacieszyć tym, że on się poruszy, że on Może uda nam się buźkę zobaczyć, może jakieś zdjęcie nam się uda wyciągnąć z tego U S G, że będę z nią do końca tej ciąży, jakby się nie toczyły te sprawy, że będę dbać też o jej zdrowie, tak? Że będę regularnie wykonywać badania. Ja zlecałam tych badań znacznie więcej niż poprzedni lekarz. Ja badałam ją częściej.
Od momentu spotkania wspaniałej pani doktor, która już odmieniła po prostu całą moją sytuację, moją psychikę po prostu. Mimo tego, że, że nadzieję gdzieś, nadzieję za-, zawsze można mieć i, i trzeba mieć do końca, nikt mi ich nie dodawał, ale, ale czułam się o niebo lepiej. Dostałam sobie taką siłę do tego, żeby, żeby dotrwać do końca, niezależnie jaki będzie finał.
Te nasze wizyty, muszę powiedzieć, że to z takiej tej pierwszej, kiedy był wstęp, ona nam mi wszystko tam opowiedziała, też dużo takich prywatnych rzeczy, które no wiedziałam, że będzie trudno, tak? Bo ten ojciec gdzieś tam e, nie będzie wsparciem i muszę zrobić wszystko, żeby ona w tym gabinecie dostawała dużo siły, że jak wyjdzie i będzie musiała z nim znowu stoczyć jakąś batalię słowną, to będzie wiedziała, co mówić tak medycznie, żeby on jej tam od razu nie zbombardował swoimi jakimiś tam poglądami.
Co więcej, moja doktor w trakcie wszystkich badań U S G oceniała ilość płynu owodniowego jako stabilną. Rzeczywiście bardzo zmniejszoną, ale stabilną. Masę i dojrzałość dziecka jako prawidłowa.
No i zobaczyłam kogo? Zobaczyłam dziecko, które tak naprawdę miało wszystko prawidłowo, oprócz tych nerek.
W około trzydziestym trzecim tygodniu ciąży znów powrócił ogromny stres, wywołany też różnymi czynnikami, natomiast też między innymi wypowiedziami, przeróżnymi negatywnymi, negatywnymi reakcjami ojca dziecka i, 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 i faktem, że, że był jakby po tej drugiej stronie, nie, nie słuchał mnie i nie wierzył w to, co mówię. Przyjął zero-jedynkowo to, co powiedzieli lekarze i jakby nie było to już nic pomiędzy.
Wręcz był też nawet taki moment, kiedy ja też tych wód zobaczyłam troszkę więcej. Później znowu e, przyszły te stresy na tutaj panią Anetę. E, wiem, wiedziałam za każdym razem, jak ona miała jakąś, jakieś spięcie tam w tym swoim środowisku, to wiedziałam za każdym razem, że ona jest po takim spięciu. Bo od razu przychodziła w takim, e, z takim innym nastrojem i też jakby e, wydawało mi się, że, że to po prostu tak jest, to dziecko się wtedy mniej ruszało, czy jakoś tak po prostu ten ich dobrostan był taki obniżony.
Presja i stres ze strony przeciwników życia wkrótce spowodowały u pani Anety kolejne komplikacje.
Moje wartości ciśnienia krwi znacząco zaczęły wzrastać.
Mm, właściwie też czułam, czułam zmiany po każdym kontakcie, czy, czy z, oso- z każdą osobą, która odbierała mi nadzieję.
I co? I najbardziej mnie załamywało właśnie to, że, że ją tak dołują, że ta ciąża przebiegałaby dużo spokojniej, dużo lepiej, gdyby, gdyby nie było tych takich brutalnych wejść w tą jej decyzję, w ten jej taki stan błogosławiony. Niszczyli nam te chwile, kiedy dawałam posłuchać bicia serduszka, kiedy tam oceniałam te wszystkie narządy, kiedy oceniałam jego masę, która naprawdę była zgodnie z tymi normami dla wieku ciążowego. On po prostu rósł. On po prostu rósł jak każdy inny dzieciaczek. Miałam też informację od tej mojej pani Anety, że e, już właśnie tam koło tego trzydziestego, trzydziestego pierwszego, drugiego tygodnia ciąży, że właśnie jest po jakiejś strasznej wymianie es em esów, czy po jakiejś takiej kłótni wręcz e, o tego maluszka, że to wszystko właśnie on mówił, że to nie ma sensu, że to jest w ogóle błędne postępowanie i tak dalej. Ona cały czas utrzymując, że przecież to dziecko zasługuje na swoje życie, że ona po prostu miała potworne bóle głowy po tych kłótniach. Że ona po prostu zaczynała mieć objawy właśnie takiego stresu działającego, a nadciśnienie w ciąży, czyli nadciśnienie, które było właśnie konsekwencją tego nadciśnienia, był ten stan przedrzucawkowy, który spowodował w końcu to, że trzeba było wykonać wcześniej cięcie cesarskie, jest między innymi czynnikiem ryzyka bardzo dużym, jest stres.
Metaanaliza trzynastu badań, w których wzięło udział łącznie prawie siedemset tysięcy kobiet w ciąży, wykazała, że stres psychiczny może być czynnikiem ryzyka nadciśnienia ciążowego i stanu przedrzucawkowego.
Pomimo mm, dobrego samopoczucia, które trwało prawie całą ciążę, po tej silnej reakcji stresowej trafiłam w końcu na S O R.
Pacjentka trafia na szpitalny oddział ratunkowy, ale o dziwo nie ze względu na postawione diagnozy. Jak się okazuje, te od początku były chybione.
Więc ona tutaj nie miała takich przesłanek, że dziecko ma nerki chore, to wpływa na to, że ona będzie mieć, ona będzie mieć stan przedrzucawkowy. To raczej było w tą stronę, że ona miała nadciśnienie, stres i stan przedrzucawkowy, a w tym momencie do tego dziecka dopływało mniej tlenu, mniej substancji odżywczych, a nerki są niestety bardzo wrażliwe.
Lekarze wykonali pilne cięcie cesarskie, w czasie którego wydobyli żywego, pomimo też bezwodzia, dużego jak na swój wiek ciążowy, synka w dobrym stanie. Oceniono go na dziesięć punktów w skali Apgar. Niestety w badaniu U S G nie znaleziono już tkanki nerek.
To jest jeden z organów, po którym dosyć szybko widać, jak dziecko było niedotlenione w czasie ciąży. I te nerki po prostu uległy zniszczeniu. Choć ja je w trakcie ciąży jeszcze uwidaczniałam, jeszcze je widziałam. Pod koniec, jak już zrobili cięcie, wydobyli maluszka i zrobili później U S G, o które też pani Aneta musiała prosić tak naprawdę na oddziale, bo oni założyli, że to dziecko po prostu zaraz umrze, więc po co mu nawet jakiekolwiek U S G robić? I pani Aneta wywalczyła to, żeby zrobili U S G, e, tego brzuszka. No i okazało się wtedy, jakiś specjalista przyjechał, okazało się wtedy, że rzeczywiście tej tkanki nerkowej po prostu nie ma. Czyli dziecko po prostu nie ma jak wydalać i niestety umrze. Natomiast on oddechowo sobie świetnie poradził. On dostał maksa, on dostał dziesięć punktów na dziesięć. Mimo że mówili, e, pani Anecie, że wyciągniemy dziecko i ono po prostu odetniemy pępowinę i koniec. A on przeżył jeszcze na własnym wspomaganym oddechu, tlenowo i troszkę tą maską C P A P-em, cztery dni.
Najprawdopodobniej wysokie wartości ciśnienia w moich naczyniach i nieprawidłowe przepływy w łożysku przełożyły się na zmniejszenie unaczynienia i zniszczenie całkowicie tkanki nerek, które już wcześniej były chore. Dla mnie to, że moje dziecko przeżyło kilka dni, było prawdziwym cudem. I pomimo tego, że, że ta sytuacja była trudna, to ja jestem wdzięczna, że on się pojawił. Jestem wdzięczna, że dałam mu przyjść na świat, pomimo tego, że na krótko. Cudem dla mnie też było to, że wyglądał jak zdrowy chłopiec. Ważył prawie dwa kilo. A płuca mu się wykształciły, ponieważ na zwykłym mm, aparacie tlenowym też y, mm, wytrzymywał. E, na samym początku tłumaczono mi, że rokowania są takie, a nie inne, ze względu, nie ze względu na nerki, ale na płuca, które się nie wykształcą i od razu po urodzeniu dziecko umrze, ponieważ ratowanie dziecka jest uważane za uporczywą terapię i podłączając mu tlen, te płuca mogą pęknąć. Nic takiego się nie wydarzyło, a dziecko pomimo niefunkcjonujących nerek przeżyło, przeżyło cztery dni na zwykłym aparacie tlenowym i na takim urządzeniu C P A P naprzemiennie. Dla mnie to był wyjątkowy czas. Karmiłam go odciągniętym z piersi pokarmem. Dawałam mu wszystko, co mogłam, na ile mogłam, bo, bo też byłam w słabym stanie fizycznym od razu po cięciu cesarskim nagłym. Cieszę się, że mogłam go poznać, zobaczyć, przytulić.
Dla mnie to jakby pojawił się w moim życiu jako dar. I wtedy uświadomiłam sobie jeszcze bardziej, jak bezbronny i zdany tylko na silniejszych od siebie jest. Jestem szczęśliwa, że wywalczyliśmy, dosłownie wywalczyliśmy, bo, bo to naprawdę była dla mnie ciężka batalia. Każdy dzień był dla mnie tak naprawdę walką, i duchową, i nie tylko. Wywalczyliśmy dla siebie te kilka niezapomnianych dni, które na pewno zachowam do końca życia i nigdy nikomu nie powiem, że żałuję, że to się wydarzyło. Pomimo tego, że straciłam dziecko. Jestem też wdzięczna za, za wszystkich wspaniałych ludzi, których spotkałam na mojej drodze w tej trudnej sytuacji, za każdą minutę, dosłownie minutę życia mojego ukochanego synka. Dotarło do mnie, że dosłownie każda minuta jest cenna. Umarł jako dziecko, jako człowiek równy każdemu innemu, z nadanym imieniem, nazwiskiem, ochrzczony. Mogłam go też ostatni raz pożegnać w czasie wzruszającego pogrzebu. Chciałam też mm, powiedzieć parę słów do e, kobiet, które myślą, że biedne kobiety codziennie umierają na oddziałach e, ze względu na to, że mamy przepisy takie, jakie mamy i lekarze mają związane ręce e, i nie mogą e, tych kobiet ratować. Ja jestem też e, jakby głównie przykładem tego, że nikt się nie zastanawiał e, nad tym, czy ratować mi życie w momencie, kiedy trafiłam na oddział ze stanem przedrzucawkowym. Nikt się nad tym sekundy nie zastanawiał, to po pierwsze. W tej całej sytuacji poznałam temat od kuchni i zrozumiałam, że problem jest totalnie odwrotny niż, niż to jest podawane w mediach czy, czy powszechnie mówione. Problem jest totalnie odwrotny, ponieważ ja przez ani sekundę, poza tym początkowym etapem, gdzie, gdzie w momencie, kiedy to był dla mnie pierwszy szok, gdzie dowiedziałam się o tym, że moje dziecko jest chore, to po prostu byłam, jakby czułam się zastraszana tymi wszystkimi wypowiedziami otoczenia i lekarzy, którzy nie byli za tym, żebym tą ciążę donosiła. Natomiast poza tym początkowym szokiem nie czułam się w żaden sposób zagrożona. Byłam święcie przekonana, że jeżeli tylko coś mi się wydarzy i byłam czujna, to dostanę pomoc. I, i też wiem, że takie rzeczy się nie dzieją. Może zdarzyło się kilka przypadków, gdzie lekarze popełnili błąd i zostało to wyciągnięte. I jest nagminnie powtarzane od lat, ale w każdym środowisku możemy znaleźć czarne owce, które nie dopełnią swoich obowiązków. Nie jest to powszechny problem. Żyję natomiast ze świadomością, że urodziłam dziecko, odeszło bez bólu, bez bólu. Podkreślam to jeszcze raz, że podawana, podawano mu morfinę i opiekowano się w taki sposób, żeby nie cierpiało, co nie ma miejsca podczas dokonywania aborcji. Mogłam je godnie pochować i mam spokój ducha, że trafiło prosto do nieba.
Lekarz aborter przyznaje, pacjentki, które nie zrobią aborcji, radzą sobie z sytuacją lepiej niż te, które dziecko zamordują.
Co najdziwniejsze, ten lekarz, który proponuje, mm, pewnie co druga taka kobieta jak ja jest u niego w gabinecie, ratuje codziennie, na, na co dzień dzieci i e, który proponuje właśnie zabicie dziecka w gabinecie, ten sam lekarz e, też e, drugi raz proponując mi aborcję już, aborcję już e, w dwudziestym drugim tygodniu ciąży, e, przyznał, że mm, obserwując, e, obserwując pacjentki, em, obserwując pacjentki, e, zauważył, że zdecydowanie lepiej radzą sobie e, z taką sytuacją kobiety, które decydują, decydują się donosić ciążę i urodzić dziecko pomimo tego, e, że rokowania są słabe. Także ten sam lekarz, który nie jest prolife, wypowiedział, e, wypowiedział zdanie, e, które, które wypowiedziałby każdy prolifer. To było dla mnie niebywałe, że pomimo tego, że promotował mi to, co proponował, jakby gdzieś, gdzieś wierzę, że w środku zdaję sobie z tego sprawę, że, że nie jest dobre to, co robi po prostu.
Środowiska aborcyjne celowo wytwarzają psychozę strachu u młodych osób.
Naprawdę y, byłam przerażona, bo to jest dla mnie polityka strachu, po prostu. Y, pamiętam, że, że po strajkach kobiet, nawet wśród moich koleżanek, y, po, po tym właśnie jak, jak, jak zaczęło, zaczęło być głośno o tym, że kobiety umierają na oddziałach, bo lekarze nie mogą im pomagać ze względu na przepisy. Pamiętam, że z dnia na dzień dosłownie moje koleżanki, mimo tego nawet, że nie planowały ciąży, dostały za, zaburzeń lękowych i strachu, że kiedykolwiek będą w ciąży, jeżeli będą, to na pewno umrą. To nie jest normalne.